Ja mam epidemiologa. Uważam, że ta osoba powinna być opanowana, cierpliwa, e, powinna posiadać umiejętność dobrego porozumiewania się z ludźmi, czyli dotarcia do nich.
Mhm.
I to się raczej nie łączy z moim planami na przyszłość.
Dziękuję.
Ja mam kosmetologa. Taka osoba powinna być pomysłowa, odpowiedzialna, dokładna, ostrożna, cierpliwa i musi mieć duży zasób wiedzy z chemii. I raczej się nie wiąże, bo to chemia, to
A jakieś powiązania z charakterem?
może odpowiedzialność, dokładność też i pomysłowość.
Dziękuję.
A więc teraz ja. <laughs> Y, miałam lekarza. No lekarz powinien być przede wszystkim odpowiedzialny, dokładny. Y, powinien potrafić zachować zimną krew. No to biologia musi no, <laughs> mieć... Powinien studiować pewnie y, kierunki, które będą potrzebne w przyszłości. Ale to, to nie, to nie ja. Jestem
Z jednej strony właśnie nie wiedziałam, czego chcę, czułam, że muszę podejmować decyzje, no było mi strasznie ciężko. I właściwie jeżeli chodzi o liceum, to wybrałam takie liceum, do którego poszły moje koleżanki i które było najbliżej mojego domu. Czy tak jakoś zupełnie mm, bezrefleksyjnie. No i liceum było w porządku, ale gdzieś tam yy, w tym liceum zamarzyłam sobie, że wyjadę ze swojego miasta. Pochodzę z Konina, to jest takie miasto średniej wielkości, ale takie bardzo industrialne i, i nieprzyjemne. W każdym razie zamarzyłam sobie, że wyjadę, że wyjadę na studia do, do Poznania bądź Torunia. Ponieważ jeżeli chcecie studiować w Stanach, to właściwie możecie już od dzisiaj, wchodząc i logując się właśnie zupełnie bezpłatnie na strony Coursera kropka org, jak i edX. Są tam wykłady, dosłownie można sobie wybrać przedmiot i, i mieć wykłady z najlepszymi profesorami na świecie, z najlepszych uniwersytetów amerykańskich, takich właśnie jak Harvard, Stanford czy, czy M I T.
Świata odpowiedziało trzydzieści cztery tysiące osób. O jaką posadę mogło chodzić? A. Opiekun wyspy. B. Tester samochodów Formuły jeden. C. Konsultant do spraw gier wideo. Czy D. Ambasador luksusowej marki kosmetyków.
Ale nie konsultant, tylko tester.